Doing all that shit, nigga. What you talking about, nigga? I don't get no fuck.
Vagina.
Gdy ktoś mulu pierdolony, twój dom będzie kurwa spalony.
Bikes.
Rozpierdolony, kurwo, będziesz obrażony. Jesteś kurwa głupszy niż przeciętny widz, rolnik szuka żony.
Kakol.
Kurwa Derutro by dostał rejta prędzej, gdybyś tam nasrał na ten edytor pierdolony, kurwa.
Co? Pikes.
Nasermater, Nasermater, Marek Wagina wymachuje kutachem.
Futa arabeska.
Gdy kurwa przypierdala Clash Royale, albo kurwa nie umiem Mega Knighta postawić poprawnie.
Orlen.
A nie potrafi wbić Deception Dive'a, tylko kurwa repeatuje jak debil.
Chuj mi do dupy, kurwa.
Chuj ci do dupy, kurwa, Marek Vagina startuje kombajna swoją dupą.
Bang.
Marek kurwa cielęcina, ukształtna dolina, pregabalina. Chuj, gówno, dupa, cipa. Dobra, teraz nawijam w twoim stylu, czyli zmieniam słuchawki i kurwa nie słyszę bitu, ale patrzę się na waveform Audacity, więc kurwa będzie bicik bardziej niż na ty na twoich trackach.
Bikes. Co? What? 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 Jebać go! Jebać Marka Waginę, kurwa!
Pierdolony, sorry, ja traki.
Nienawidzę go, kurwa! Nienawidzę Marka Waginę!
W ogóle gościu, ty kurwa zrymowałeś pół, pół raza w ciągu swojej kariery muzycznej, gościu pierdolony debilu.
Ja pierdolę! A! A! A!
O ja pierdolę.
Wyjebałeś się na brata, wyjebałeś się na siostrę, wyjebałeś się na matkę, wyjebałeś się na ojca.
Bałeś się na siostrę, wyjebałeś się na matkę, wyjebałeś się na ojca. Niby jesteś miliarderem, a nie starczy ci do końca miesiąca.
Broka skurwiel.
Kurwo.
Bikes! Bikes!
Vagina!
Bikes!
Naucz się kurwa budować, kurwa w G D celu pierdolony.
Bunt!
Naucz się kurwa grać w G D, ty cwelu pierdolony.
Raid!
Naucz się kurwa grać w Clash Royale, ty cwelu pierdolony.
Deruptro!
Naucz się traki robić, kurwa, naucz się w bit trafiać, naucz się kurwa rymować, kurwo jebana, cwelu pierdolony.
Scream Attack!
Naucz się kurwa w kalkulator wpisywać dwie liczby i je kurwa mnożyć przez siebie, kurwa, debilu jebany, kurwa mać.
M W! Marek Wagina! Marek Wiarzębina to cwel!
Dobra, już mi się nie chce nawijać, więc będę powoli kończył, będę się zawijać, kurwa.
What? What? Bang! Bang!
Marek Wagina, przypomina mi tu debila i kurwa boa dusiciel go dusi.
Bikes! Bikes! Błąd! Błąd! A! A! Ja pierdolę, co to było?
Ja dobra, gościu, weź się stąd już zawijaj, bo kurwa szkoda mi śliny na ciebie.
Pierdolę. O, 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 o.
Beat jest spoko, ale kurwa, no adresat dissu jest chujowy, kurwa.
Bikes! Błąd! Błąd! Pikes! Kakol!
Jest chujowy w klasze i w G D i kurwa w budowanie i w nawijanie i kurwa we wszystko.
Kakol! Kakol! Kakol!
Weź, niech wypierdala stąd, kurwa.
O!
Dobra. Yo, E, W, E, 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 M W Cwel, M W Cwel, M W Cwel, M W Cwel, ej!
Ej!